Pora na rozpierdol.
Pora uczyć się na wszelkie chłopcze.
Pora opierdolić gałę swojemu panu. Patrz mamo na swoją pociechę. Pociechę, która karuje gry solo. Mamo, dziś to się stanie, awansuje kurwa do brązu cztery. Ojciec pierdolni na zawał. Ja pierdolę stanowi. O kurwa, ten plan był naprawdę dobry.
Nie uciekniesz mi, pizdeczko.
Pokaż mi, jaka jesteś silna, jaka jesteś doskonała, jak doskonale zsiesz pałkę w tej grze.
Jak ojca penisę kocham, tak ci dopierdolę.
Bajta trzyma to i co ty kurwo powiesz na to?
Mądrość z cipki płynie taka, nie bądź kurwa madafaka.
Ja nie mogę, ale ich ograliśmy.
Jak stare łyse kurwa małpy. Easy jak jebanie to mało powiedziane. Na koniec kawał od prowadzącego. Jakie jest ulubione masło kolarzy? Rama.
Beating down the block, you can hear me coming.